Podejdziemy jednak troszkę dalej, kochani. Bo tam wydaje się łagodniejsze zejście, łagodniejsza woda, nie ma takich fal jak tutaj. Czyli tu są większe troszkę skały. Także podejdziemy tam, gdzie widać to czerwone. I tam się rozbijemy i zejdziemy przekąpać. Dobrze, że te koralowce są wyślizgane, wyszlifowane, bo są okrąglutkie. One nie ranią.
Nie, nie, nie.
Gdyby były ostre, tak jak w Chorwacji na plaży, to już by było nieciekawie. Woda jest tutaj o dziwo chłodnawa, ale bardzo przyjemna. Albo my jesteśmy rozgrzani przez spacerek.
Jest idealne.
Tak.
Bo czasami cieplejsza od temperatury otoczenia powietrza.
I niedługo nas to czeka, tak jak zapewne.
Już.
Fajna ławeczka.
O.
Patrzcie. Podciskane.
Mm. Nie, takie odciski jakieś fajne.
Tak. No. Jakieś koralowce podciskane. Tutaj czyjaś miejscóweczka do siedzenia idealna. Dla zakochanej pary, do całusków.
Też możecie skorzystać z tej budki.
Jeszcze nie pokazałem, ale zobaczcie. To jest jakaś budka.
Tak.
Noc na noc materac.
Oczywiście, hamak. Można.
To świetną miejscóweczkę sobie zrobił. Tego jest mnóstwo. Dobra, tutaj się rozłożymy. Zejdziemy się przekąpać. Wrócę do nagrywania, jak będziemy wychodzili z tej dolinki. Andrzej idzie sprawdzić, co to jest za pozostałości. Jakiś plastik.
Może się broni, syf wyrzuca.
O.
O,
Może się broni, syf wyrzucę.
ale będę miał popielniczkę.
Popielniczka, gratisowo, piękna.
A szczerze to ja bym z tego sobie zrobił, o, do budyniu, do czegoś, nie?
Perłowa.
Takie koleczki, zupki.
No, do zupki.
To biorę, będzie w kuchni.
Bardzo ładna.